Poranne mgły unosiły się nad polami żyta, otulając małą wioskę na wschodzie Polski swoim chłodnym oddechem. Jakub stał w drzwiach swojego skromnego domu, obserwując, jak pierwsze promienie słońca przebijają się przez mleczną zasłonę. Jego spracowane dłonie, poznaczone latami ciężkiej pracy na roli, mocniej zacisnęły się na kubku z gorącą herbatą. W oddali słychać było śpiew ptaków i delikatny szum wiatru w koronach sosen. Tato, zobacz, co narysowałam. Zofia, jego dwunastoletnia córka, podbiegła do niego z kartką papieru w dłoniach. Jej jasne włosy, zaplecione w warkocz, podskakiwały w rytm kroków. Na rysunku widniało pole żyta, nad którym unosiły się kolorowe motyle. Jakub uśmiechnął się, czując, jak jego serce wypełnia się ciepłem. Od kiedy Helena odeszła trzy lata temu, Zofia była jego jedynym światłem, jego powodem do życia. Jest piękny, kochanie, powiedział, głaszcząc córkę po głowie. Masz prawdziwy talent. Zofia promieniała z dumy, jej niebieskie oczy błyszczały radością. Jednak Jakub zauważył coś niepokojącego. Dziewczynka wydawała się bledsza niż zwykle, a pod jej oczami rysowały się delikatne cienie. Dni w ich małej wiosce toczyły się swoim rytmem. Jakub pracował na polu, uprawiając żyto i warzywa, które sprzedawał na lokalnym targu. Zofia chodziła do wiejskiej szkoły, gdzie jej rysunki zawsze wywoływały zachwyt nauczycieli. Wieczorami siadali razem przy starym drewnianym stole, jedząc prosty posiłek i rozmawiając o minionym dniu. Jednak spokój tej rutyny został zakłócony pewnego jesiennego popołudnia. Zofia wróciła ze szkoły wcześniej niż zwykle, skarżąc się na zawroty głowy. Jakub znalazł ją siedzącą na schodach przed domem z plecakiem porzuconym obok. Wszystko wiruje, tato, powiedziała cicho, jej głos drżał. I czasami nie widzę wyraźnie. Te słowa zapadły Jakubowi głęboko w serce, budząc uśpiony strach. Przypomniał sobie, jak w ostatnich tygodniach córka częściej się potykała, jak dłużej odpoczywała po szkole, jak jej rysunki stawały się mniej precyzyjne. Początkowo przypisywał to zmęczeniu i jesiennej aurze, ale teraz... W wiosce był tylko jeden lekarz, doktor Nowak, starszy mężczyzna praktykujący w małym gabinecie przy głównej ulicy. Jakub od razu zabrał tam Zofię. Gabinet pachniał ziołami i środkami dezynfekującymi, a na ścianach wisiały pożółkłe plansze anatomiczne. Doktor badał dziewczynkę długo i dokładnie, jego twarz stawała się coraz poważniejsza.
Panie Jakubie, powiedział w końcu, zdejmując okulary, obawiam się, że potrzebujemy specjalistycznej konsultacji. W Warszawie jest szpital, gdzie mogą przeprowadzić dokładniejsze badania. Radzę pojechać tam jak najszybciej. Ta rozmowa była początkiem czegoś, czego Jakub jeszcze nie rozumiał. Początkiem walki, która miała odmienić ich życie. Tej nocy, gdy Zofia już spała, stał przy oknie, wpatrując się w ciemność. Księżyc oświetlał pola żyta srebrnym blaskiem, a w oddali migotały światła sąsiednich gospodarstw. Jakub czuł, jak jego świat powoli zaczyna się chwiać, jak fundamenty jego prostego, uporządkowanego życia zaczynają pękać. Heleno, wyszeptał w przestrzeń, myśląc o swojej zmarłej żonie, daj mi siłę. Pomóż mi ją uratować. Wiedział, że nadchodzące dni przyniosą wyzwania, których jeszcze nie potrafił sobie wyobrazić. Ale jedno było pewne. Zrobi wszystko, absolutnie wszystko, aby pomóc swojej córce. Jeśli ta historia cię zainteresowała, nie zapomnij subskrybować naszego kanału i dać łapkę w górę. Napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Kontynuujemy. Podróż do Warszawy była jak skok w inny świat. Jakub sprzedał swoją starą przyczepę i część sprzętu rolniczego, by zebrać pieniądze na podróż i pobyt w stolicy. Zofia, siedząc w pociągu, przyciskała do piersi swoją teczkę z rysunkami, jej oczy szeroko otwarte na widok przemijających krajobrazów. To była jej pierwsza podróż poza wioskę i mimo słabości na jej twarzy malował się zachwyt. Tato, wszystko jest takie duże, szepnęła, gdy wysiedli na dworcu centralnym. Warszawa przywitała ich szumem samochodów, tłumem spieszących się ludzi i wysokimi budynkami, które zdawały się sięgać chmur. Jakub mocno trzymał dłoń córki, czując się równie przytłoczony jak ona. W kieszeni ściskał kartkę z adresem szpitala i resztką ich oszczędności. Szpital okazał się być labiryntem białych korytarzy i zamkniętych drzwi. Zapach środków dezynfekujących drażnił nozdrza, a echo kroków odbijało się od ścian. Doktor Malinowski, neurolog, był młodym człowiekiem o zmęczonych oczach i łagodnym głosie. Gdy badał Zofię, jego ruchy były delikatne, ale pewne. Stan pańskiej córki jest poważny, powiedział później, gdy Zofia odpoczywała w pokoju badań. To rzadkie schorzenie neurologiczne, które atakuje układ nerwowy. Potrzebujemy wykonać więcej specjalistycznych badań, ale już teraz mogę powiedzieć, że konieczne będzie długotrwałe leczenie. Jakub poczuł, jak zimny pot spływa mu po plecach. Ile Ile to będzie kosztować? Suma, którą wymienił lekarz, sprawiła, że w oczach Jakuba pociemniało. To było więcej, niż zarobiłby przez kilka lat pracy na roli. Jest jeszcze coś, dodał doktor Malinowski. Jego głos stał się cichszy. Najlepsze rezultaty osiąga się w specjalistycznej klinice w Niemczech. Tam mają największe doświadczenie w leczeniu tego typu przypadków. Tej nocy, w tanim hostelu na obrzeżach Warszawy, Jakub nie mógł spać. Przez okno widział światła miasta, tak różne od gwiaździstego nieba nad ich wioską. Zofia spała niespokojnie, jej oddech był płytki i nierówny. W półmroku pokoju Jakub zaczął liczyć. Sprzedał już przyczepę, część narzędzi, ale to wciąż było za mało. Znacznie za mało. Następnego dnia rozpoczął desperacką wędrówkę po warszawskich bankach. W każdym słyszał to samo. Bez stałego dochodu, bez zabezpieczenia, bez historii kredytowej nie ma szans na pożyczkę. Jeden z urzędników, starszy mężczyzna o siwych włosach, spojrzał na niego ze współczuciem. Proszę pana, powiedział cicho, rozglądając się, czy nikt nie słucha. Jest fundacja, która pomaga w takich przypadkach. Proszę, to ich adres. Wsunął Jakubowi małą karteczkę. Fundacja mieściła się w starym budynku na Pradze. Pani Krystyna, koordynatorka pomocy, wysłuchała ich historii z uwagą. Jej oczy zatrzymały się na teczce z rysunkami Zofii, którą dziewczynka wszędzie ze sobą nosiła. Mogę? Zapytała, wskazując na rysunki. Zofia nieśmiało podała jej teczkę. Pani Krystyna przeglądała pracę powoli. Jej twarz rozjaśniała się z każdą kolejną kartką. To niezwykły talent, powiedziała w końcu. I może, może to jest klucz do rozwiązania. Jakub nie rozumiał, ale kobieta już formułowała plan. Zorganizujemy wystawę. Pani Krystyna mówiła szybko, jej oczy błyszczały. Aukcję charytatywną. Te rysunki, one opowiadają historię. Historię, która może poruszyć ludzkie serca. Przygotowania do wystawy trwały trzy tygodnie. Pani Krystyna uruchomiła wszystkie swoje kontakty w warszawskim świecie sztuki, podczas gdy Zofia, mimo pogarszającego się stanu, tworzyła nowe prace. Jej rysunki stawały się coraz bardziej przejmujące. Pola żyta widziane przez mgłę, samotne sosny na tle zachodzącego słońca, portret ojca przy pracy. W każdej kresce czuć było tęsknotę za domem i niewypowiedzianą obawę przed tym, co przyniesie przyszłość. To nie są zwykłe dziecięce rysunki, powiedział pan Aleksander, kurator galerii na Starym Mieście, oglądając pracę Zofii. Jest w nich głębia, której nie spotyka się u tak młodych artystów. To historie opowiedziane za pomocą kolorów i linii.
Zgodził się udostępnić przestrzeń galerii za darmo, co było pierwszym promykiem nadziei. Jakub, który nigdy wcześniej nie miał do czynienia ze światem sztuki, obserwował te przygotowania z mieszaniną nadziei i niepokoju. W międzyczasie musiał znaleźć sposób na utrzymanie ich w Warszawie. Znalazł pracę na budowie, ciężką, fizyczną pracę, która przypominała mu dni spędzone na polu. Wracał późno, jego dłonie były spuchnięte i poranione, ale za każdym razem, gdy widział uśmiech Zofii, wiedział, że było warto. Wystawa została zaplanowana na piątkowy wieczór. Pani Krystyna zadbała o wszystko. Od zaproszeń dla potencjalnych darczyńców po drobny poczęstunek. Przyjdą ludzie, którzy mogą pomóc, zapewniała. Musimy tylko sprawić, by zobaczyli to, co ja widzę w tych rysunkach. Jednak los postanowił wystawić ich na próbę. Dwa dni przed wystawą Zofia miała silny atak. Jej nogi odmówiły posłuszeństwa, a świat przed oczami zaczął wirować jak karuzela. Tato! Szepnęła, próbując złapać równowagę. Nie widzę! Jakub zdążył ją złapać, zanim upadła. W szpitalu spędzili całą noc, podczas gdy lekarze prowadzili kolejne badania. Stan się pogarsza, powiedział doktor Malinowski, przeglądając wyniki. Musimy rozpocząć leczenie jak najszybciej. Każdy dzień zwłoki. Nie dokończył, ale Jakub zrozumiał. Czas działał przeciwko nim. Pani Krystyna zaproponowała przełożenie wystawy, ale Zofia zaprotestowała. Nie, powiedziała stanowczo, choć jej głos był słaby. Chcę tam być. Chcę zobaczyć, jak ludzie oglądają moje rysunki. Jej determinacja przypominała Jakubowi Helenę, tę samą siłę ducha, tę samą niezłomność. Nadszedł wieczór wystawy. Galeria wypełniła się ludźmi, eleganckimi warszawiakami w drogich ubraniach, artystami, dziennikarzami. Zofia, siedząc na wózku inwalidzkim, który wypożyczyli ze szpitala, obserwowała wszystko szeroko otwartymi oczami. Jakub w wypożyczonym garniturze, który wisiał na nim jak na wieszaku, stał obok, czując się nie na miejscu w tym świecie błyszczących kieliszków i wyszukanych rozmów. Pan Aleksander wygłosił przemowę, opowiadając historię małej artystki z prowincji i jej ojca. W galerii zapadła cisza, gdy pokazał najnowszy rysunek Zofii, autoportret przedstawiający ją samą, stojącą na polu żyta z twarzą zwróconą ku słońcu. Obraz był rozmazany, niedokończony, oddając jej pogarszający się wzrok. To nie jest tylko wystawa, powiedział kurator, jego głos drżał lekko. To wołanie o pomoc, to historia o miłości, nadziei i walce o życie.
Każdy z tych rysunków to fragment duszy dziecka, które… W tym momencie Zofia zachwiała się na wózku. Jej twarz pobladła, a oczy straciły ostrość. Jakub poczuł, jak jego serce zatrzymuje się na moment. Galeria pogrążyła się w chaosie. Jakub trzymał Zofię w ramionach, podczas gdy pani Krystyna wzywała karetkę. Goście wystawy stali w milczeniu, obserwując dramat rozgrywający się przed ich oczami. To nie był już tylko wernisaż. To była rzeczywistość brutalna i surowa, wdzierająca się w świat sztuki i elegancji. Przepraszam, tato, wyszeptała Zofia, jej głos był ledwie słyszalny. Zepsułam wystawę. Jakub przytulił ją mocniej, czując, jak jego koszula nasiąka łzami córki. Nie, kochanie, nic nie zepsułaś. Jesteś najdzielniejszą osobą, jaką znam. W szpitalu doktor Malinowski czekał już na nich. Kolejne badania, kolejne testy, kolejne godziny niepewności. Jakub siedział na korytarzu, jego głowa spoczywała na splecionych dłoniach. Czuł się bezradny, zagubiony w sterylnym labiryncie szpitalnych korytarzy. Jednak los czasem działa w nieoczekiwany sposób. Następnego ranka do szpitala przyszła dziennikarka Anna Kowalska, która była na wystawie. Ta historia musi zostać opowiedziana, powiedziała, siadając obok Jakuba. Ludzie muszą wiedzieć. Jej artykuł, opublikowany w jednym z największych warszawskich dzienników, poruszył serca czytelników. W ciągu kolejnych dni zaczęły napływać darowizny. Małe kwoty od zwykłych ludzi, większe sumy od firm i fundacji. Pan Aleksander zorganizował aukcję pozostałych rysunków Zofii, która przyniosła znacznie więcej, niż ktokolwiek się spodziewał. To nie są już tylko rysunki, powiedział podczas aukcji. To symbole nadziei i miłości. Jednak prawdziwy przełom nastąpił, gdy artykułem zainteresowała się niemiecka fundacja zajmująca się rzadkimi chorobami neurologicznymi. Doktor Weber, specjalista z kliniki w Monachium, przyleciał do Warszawy, by osobiście zbadać Zofię. Jest szansa, powiedział po badaniu, jego polski był łamany, ale w jego oczach błyszczała determinacja. Mamy nowy program leczenia. Eksperymentalny, ale obiecujący. Możemy przyjąć Zofię do naszej kliniki. Jakub poczuł, jak jego nogi się uginają. Koszt, zaczął, ale doktor Weber uniósł rękę. Fundacja pokryje większość kosztów leczenia. Resztę? Spojrzał znacząco na plik gazet z artykułami o Zofii.
Wygląda na to, że macie tu wielu przyjaciół. Zofia, leżąc w szpitalnym łóżku, próbowała narysować nowy obrazek. Jej ręce drżały, linie były niepewne, ale w rysunku wciąż była ta sama magia. Przedstawiał on grupę ludzi stojących wokół małej dziewczynki. Ich ręce były wyciągnięte w geście pomocy. To wszyscy, którzy nam pomagają, wyjaśniła, pokazując rysunek ojcu. Zobacz, tato, nie jesteśmy już sami. Jakub przytaknął, nie mogąc znaleźć słów. Rzeczywiście nie byli już sami. Ich prywatna walka stała się czymś większym, poruszając serca ludzi, których nigdy wcześniej nie znali. Przygotowania do wyjazdu do Niemiec ruszyły pełną parą. Pani Krystyna pomagała w załatwianiu paszportów i dokumentów. Anna Kowalska nadal pisała artykuły, informując czytelników o postępach. Pan Aleksander zorganizował kolejną aukcję, tym razem z udziałem znanych artystów, którzy przekazali swoje prace na rzecz leczenia Zofii. Monachium powitało ich jesiennym deszczem i obcym językiem. Jakub i Zofia, stojąc przed nowoczesnym budynkiem kliniki, czuli się jak na innej planecie. Wszystko tutaj było inne, od architektury po sposób, w jaki ludzie się poruszali. Na szczęście fundacja przydzieliła im tłumaczkę, panią Martę, Polkę mieszkającą w Niemczech od dwudziestu lat. To będzie wasz dom przez najbliższe miesiące, powiedziała Marta, pokazując im mały apartament w budynku dla rodzin pacjentów. Zofia od razu podeszła do okna, próbując narysować panoramę miasta, choć jej ręce drżały coraz bardziej. Jakub rozpakowywał ich skromny dobytek, ubrania, przybory do rysowania i małą ikonę, którą zabrali z domu. Pierwsze dni w klinice były intensywne. Zespół doktora Webera przeprowadzał niezliczone badania, pobierał próbki, analizował wyniki. Zofia dzielnie znosiła wszystkie procedury, choć czasami płakała w nocy, tęskniąc za domem. Jakub spędzał z nią każdą możliwą chwilę, ucząc się niemieckich słów z małego słowniczka, który dostali od Marty. Herr Kowalski, powiedział pewnego dnia doktor Weber, używając swojego łamanego polskiego. Mamy pierwsze wyniki. Choroba jest agresywna, ale... Zawiesił głos, szukając odpowiednich słów. Jest coś wyjątkowego w układzie nerwowym Zofii. Jej mózg wykazuje niezwykłą plastyczność. To może być klucz. Program leczenia był eksperymentalny i wymagający.
Zofia musiała przechodzić serię zabiegów, przyjmować nowe leki, uczestniczyć w specjalnej terapii. Każdego dnia walczyła nie tylko z chorobą, ale też z własnymi lękami. Jakub obserwował, jak jego mała dziewczynka staje się coraz silniejsza duchowo, mimo że jej ciało czasami odmawiało posłuszeństwa. W klinice poznali inne rodziny z podobnymi historiami. Maria z Hiszpanii, której syn przechodził podobne leczenie, Hans i Greta z Austrii, których córka już kończyła terapię. Powstała mała społeczność, wspierająca się nawzajem w trudnych chwilach. Zofia szczególnie zaprzyjaźniła się z Emmą, młodą pacjentką z Holandii, która też kochała sztukę. Pewnego dnia Emma przyniosła Zofii profesjonalne przybory do rysowania, prezent od jej rodziców. Teraz możesz tworzyć prawdziwe arcydzieła, powiedziała po angielsku, języku, którego obie dziewczynki zaczęły się uczyć. Zofia była zachwycona, choć jej wzrok był coraz słabszy. Zaczęła tworzyć obrazy bardziej abstrakcyjne, używając kolorów i kształtów do wyrażenia tego, czego nie mogła już zobaczyć wyraźnie. Doktor Weber był pod wrażeniem postępów Zofii. Jej organizm reaguje na leczenie lepiej niż się spodziewaliśmy, wyjaśnił podczas jednej z konsultacji. Ale, zawsze było jakieś ale. Potrzebujemy jeszcze czasu i musimy wprowadzić pewne modyfikacje w terapii. Te modyfikacje oznaczały kolejne wyzwania, więcej zabiegów, silniejsze leki, więcej efektów ubocznych. Jakub patrzył bezradnie, jak jego córka zmaga się z nudnościami i zawrotami głowy. Ale Zofia nie traciła ducha. Każdego dnia próbowała rysować, nawet jeśli jej ręce trzęsły się tak mocno, że ledwo mogła utrzymać ołówek. Wiosna w Monachium przyniosła nieoczekiwany przełom. Po sześciu miesiącach intensywnego leczenia podczas rutynowych badań doktor Weber zauważył coś niezwykłego. Stał długo przed monitorem, studiując wyniki, po czym zwrócił się do Jakuba z rzadkim u niego uśmiechem. Herr Kowalski, powiedział, tym razem po niemiecku, a Marta tłumaczyła. Terapia działa lepiej, niż mogliśmy marzyć. Zofia odpowiada na leczenie w sposób, który, który zmienia nasze rozumienie tej choroby. Kolejne tygodnie przyniosły serię małych cudów. Zofia zaczęła odzyskiwać stabilność w ruchach. Jej wzrok, choć nie wrócił całkowicie do normy, przestał się pogarszać. Powoli wracała jej energia, której nie widzieli od miesięcy. Nawet jej rysunki zaczęły się zmieniać. Kolory stawały się żywsze, linie pewniejsze. Emma, jej holenderska przyjaciółka, zorganizowała małą wystawę ich wspólnych prac w świetlicy kliniki.
Przyszli inni pacjenci, personel medyczny, rodziny. To nie jest wystawa o chorobie, powiedziała Emma podczas otwarcia. Jej głos drżał z emocji. To wystawa o nadziei. Zofia stworzyła specjalny rysunek na tę okazję. Panoramę przedstawiającą jej drogę od małej wioski w Polsce do Monachium. Na obrazku widać było pola żyta, warszawską galerię, niemiecką klinikę, a wszystko to połączone było świetlistą nicią, symbolizującą nadzieję i wsparcie, które otrzymali. Widzisz, tato? Pokazała Jakubowi szczegóły rysunku. Tu jesteśmy my, a tu wszyscy, którzy nam pomogli. A te jasne punkty to miejsca, gdzie znaleźliśmy przyjaciół. Jakub przytulił córkę, czując, jak jego serce wypełnia się wdzięcznością. Doktor Weber wykorzystał wystawę, by ogłosić coś ważnego. Przypadek Zofii stał się przełomem w badaniach nad jej chorobą. Jej niezwykła odpowiedź na leczenie otworzyła nowe możliwości dla innych pacjentów. Fundacja zdecydowała o rozszerzeniu programu, dając szansę większej liczbie chorych dzieci. To, co początkowo wydawało się pojedynczą historią, powiedział doktor, stało się iskrą nadziei dla wielu rodzin. Zofia nie tylko walczyła o własne zdrowie, ona pomogła nam lepiej zrozumieć tę chorobę. Nadszedł dzień, kiedy mogli wrócić do Polski. Klinika huczała od pożegnań. Emma płakała, przytulając swoją przyjaciółkę. Będziesz do mnie pisać i przysyłać nowe rysunki? Zofia obiecała, że tak. Ich wioska powitała ich jak bohaterów. Sąsiedzi zebrali się przed domem, przynosząc jedzenie i kwiaty. Stary doktor Nowak miał łzy w oczach, gdy zobaczył Zofię. Już nie bladą i słabą dziewczynkę, ale nastolotkę pełną życia. Pierwsze, co zrobiła Zofia po powrocie, to poszła na pole żyta. Stała tam, pozwalając, by wiatr bawił się jej włosami, wdychając znajomy zapach ziemi i zboża. Wyjęła szkicownik, ten sam, który dostała od Emmy, i zaczęła rysować. Co rysujesz? Zapytał Jakub, stając obok niej. Naszą historię, tato, odpowiedziała z uśmiechem. Żeby ludzie pamiętali, że nawet w najciemniejszych chwilach jest nadzieja, że nigdy nie jesteśmy sami. Koniec historii. Drodzy słuchacze, mamy nadzieję, że historia Jakuba i Zofii poruszyła wasze serca. Przygotowaliśmy dla was specjalną playlistę z podobnie wzruszającymi opowieściami. Znajdziecie ją, klikając w link po lewej stronie. Jeśli spodobała się wam ta historia, nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału i dać łapkę w górę. Codziennie przynosimy wam wyjątkowe historie, które pokazują złożoność życia. Nie przegapcie naszych kolejnych materiałów. Czekamy na wasze komentarze.